I bet you think that I should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. Mm. But I don't know that much about you. What things you like and what you don't. It's not that long since I met you for the first time. Mm. You know we should work it out. You know we should work it out. Before I'm too invested, I should probably ask ya, ask you all my questions, get to know you better. Like, can you be trusted? Will you take me for granted? And will you let me down? I know I'm feeling something for you. The way you look, the way you laugh, and how you move. <laughs> It kinda makes me go crazy. But we should take it slow, work things out so you don't let me go when I come real close. I don't wanna get hurt, 'cause I'm not ready to give you my heart yet. Before I'm too invested, I should probably ask ya, ask you all my questions, get to know you better. Like, can you be trusted?
Hej, hej, halo, więc pokazuję się Wam w nowym obliczu. Jak Wam się podoba ten kolor włosów, powiem szczerze Wam, że mi się podoba on bardzo. E, nawet nie sądziłam, że tak fajnie będzie podkreślał mój kolor i uwydatniał mój kolor oczu, więc naprawdę bardzo mi się podoba ten kolor. Oczywiście to jest peruka, nie muszę tego mówić. E, właśnie nagrywałam film e, o fajnym miejscu na Instagramie. Fajnym miejscu, możliwości zmiany, możliwości e, zrobienia makijażu przeze mnie, więc tutaj może Wam tak wstawię taki urywek właśnie tego miejsca. Okej, witam Was, moi drodzy. Chciałam Wam pokazać bardzo fajne miejsce, które się nazywa tak, w którym możecie się zmienić całkowicie. Mianowicie, mamy tutaj do wyboru, jak widzicie, peruki. Chciałam e, Przymierzyć, mieć możliwość przymierzenia różnych perułek i zobaczyć, w jakich mi jest włosach dobrze, jakie włosy mi pasują. A tutaj, proszę bardzo, macie do wyboru, do wyboru różne kolory, długości włosów, więc e, naprawdę możecie <laughs> przyjść tutaj, przymierzyć e, peruki, dobrać do tego sukienki. Jak widzicie, takie fajne gorsety tutaj są. Znajdują się tutaj też takie sexy, e, sexy <laughs> bielizna, sexy rzeczy. Jak widzicie, różne do wyboru też sukienki, które wyglądają tak. Znajduje się tutaj również e, biżuteria do wyboru, buty, jak i również torebki. Więc jeśli chcecie zmienić, zobaczyć siebie w innym obliczu, w innym wydaniu, to zapraszam Was serdecznie do tego miejsca. I odsyłam Was do mojego Instagrama, tam oczywiście więcej znajdziecie na ten temat. I nagrywałam oczywiście jeszcze raz makijaz tą, <laughs> tą marką, bo nagrałam ostatnio, jak Wam mówiłam, ale oczywiście mi się nie podobało, więc musiałam jeszcze raz nagrać, że mam tą perukę, bo jak wiecie, nagrywam różne makijaże na, na Instagramie, więc fajnie jest właśnie nagrać makijaż w nowej odsłonie. Jak wiecie, często tam różnych perułek, więc, e, więc na pewno będę ją wykorzystywała. W każdym bądź razie mam już godzinę, nagrałam to, co chciałam. Mamy godzinę dwunastą dwadzieścia jeden. Na obiad już wiem, co zrobię. W każdym bądź razie śniadania jeszcze dzisiaj nie jadłam, więc chyba za chwilę zjeść śniadanie. I taki jest plan. Ale chciałam wam tylko pokazać właśnie się, się w tym kolorze. Chciałam wam pokazać się w tym kolorze. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tym kolorze. Także do później. Okej, powracam do Was z kanapką w buzi. Zaczęłam robić właśnie filmik yy, i się zamuliłam. Właśnie przez chwilę sobie uświadomiłam, że przecież obiad miałam zrobić. Więc jak widzicie, już perukę ściągnęłam, nagrałam właśnie filmik, yy, dodałam na, na mój Instagram. Tam się za robienie obiadu. Którą mamy w ogóle godzinę? piętnastą. Marcin pojechał z Alanem do sklepu. Alan dzisiaj w ogóle wrócił po godzinie jedenastej do domu. Boże, go gardło boli, a wiecie, teraz troszkę jak się jest przeziębionym, to od razu do domu. I mówił Alan, że chyba siedem osób dzisiaj poszło do domu. Zresztą ona jak dzwoniła nauczycielka, to mówiła mi, że dużo osób jest przeziębionych, więc wydzwoniła tylko do rodziców. E, Oliver jest w przedszkolu e, do godziny czwartej, więc e, mam nadzieję, że za chwilę Marcin przyjedzie, to go odbierze, albo może po drodze od razu stąpi po niego. Pokażę właśnie kosmetyki jeszcze, jakie dostaliśmy ze szkoły, bo jak mówiłam wam, nauczycielka zamówiła kosmetyki, więc wam później pokażę. Także zabieram się teraz szybko na za robienie obiadu.
Zobacz, kto tam jest. Kto tam?
Uch. Patrz, jeszcze lody mam. Patrz. Cztery.
Prezentacja małych zakupów.
Patrzcie, co tata nam kup mi kupił. Cztery takie pudełko. Wam pokażę?
Widać, widać.
Wam zaprezentuję.
Jedna siatka zakupów, druga siatka zakupów, trzecia siatka zakupów, e, mały zapas płatków.
Mały zapach lodów, trzy kubki.
Jakich lodów?
No. Ty dwie.
Lody?
Ja jeden.
Lody?
Cukierki.
A ja mam co? To jest moje?
Ja.
A moje jakie są?
To są te, co wcześniej, karmelowe i orzechowe.
Aha. No bo te też dobre.
Ale nie będziesz ona jadła.
<laughs> To a ty moich nie będziesz jadł.
Dobra.
Czyż nie?
Ja zaprezentuję. Widzowie, jak będę na przykład chciał coś brać do szkoły, to wezmę. Patrz, tak wygląda. Do środka. Tak o. Dużo pojem- dużo miejsca. Czerwony, czy niebieski jeszcze był. Jeszcze był jest takie pojedyncze. Tutaj jest takie. No. I tutaj mam dwie, trzy. Nie, cztery. Jak jeden mi ktoś zabierze, to będę miał jeszcze trzy. Bo ja będę brał jedną codziennie. Dobra. Się naszykuję Naruto. Wam pokażę coś Naruto.
Przecież jutro jesteś chory, jutro nigdzie nie idziesz.
A, dobra.
Podobno przecież jesteś taki chory.
Bo zawsze, wiesz dlaczego? Ja już jestem przyzwyczajony. Zawsze tak o, jak jestem chory, to tak, dobra i tak pójdziesz. To już jestem przyzwyczajony, że ja, ja myślałem, że już pójdę i tak.
Mhm.
Dobra. Wam pokażę, jakie szkielety mamy. Pierwszy taki. Szkieleton. Nie, nie wyłączaj. Patrz. Szkieleton. Ja otworzę.
No ale co innego jest.
Nie, on tylko pokazuje. Tutaj po szwedzku pisze, e, że są kwaśne. Jakiś potwór, nie wiem.
Okej. Tak. Mm. Co tutaj jeszcze? O. Kółeczka. No. Kółeczka. O! Te są dobre. Arbuzowe. To jest zielone. To jest też dobre. I tutaj w środku jest sos. Tu jest z tego te różowe z arbuza. No i jeszcze wam pokażę tak. Cet, e, gruszka chyba. Pierwsze. Druga pomarańcza. Bo też znów pomarańcza. Jeszcze jest takie kółeczko. Tak to się prezentuje. Jeszcze kilka zostały cukierki. Krówki. Wiem, że w Polsce też są, ale może. I też zostało z tych malineczka. Co ty tam pokazujesz? Ja pokazuję te najlepsze cukierki, które
Zasnęli już.
zasnęliście? Jak nie, jak zasnęliście, to ci nie dam, to wam nie dam cukierka. W nocy dostaniecie klapsa zamiast cukierka. No i tutaj jest jeszcze taki truskawkowy, to jest gruszkowy.
Dobra. Mm.
I jeszcze ostatni jest tutaj, czyli cytryno, o, cytrynowy.
Jej, koniec w końcu!
Nie. Czekaj, jeszcze coś mam do pokazania. Już was zanudziłem. No.
Okej, obiad ugotowany, lasagne ugotowana. Ja się dojadłam patrzeniem, a dzieci trochę zjadły, także będzie jeszcze na jutro, nie za dużo.
Ehm, siostra. Ja chcę takiego, takiego nowego.
W każdym bądź razie mówiłam, że wam pokażę te kosmetyki, które nam kupiła ta nauczycielka. Jak to było później?
Nie.
A tak. Nie? To było tak.
Kan man beställa eller?
Baby. To było jakoś tak.
Taka mała, mała pauza.
Nie koniec!
W każdym bądź razie, w każdym bądź razie pokażę wam te kosmetyki.
Nie leć to samo co ja.
One jakieś takie, wiecie, drogie nie były.
Nie takiego można.
E, gdzieś ten podkład kosztował sto pięćdziesiąt koron. Takie ceny sieciówkowe typu L'Oreal, Maybelline.
Kiedy skończysz?
Za chwilę. Maybelline i tak dalej i tak dalej, ale przynajmniej wiadomo, co to jest, wiadomo, z czego to jest zrobione. Nie to co tamte kosmetyki, do których dalej mam e, pewne obiekcje.
No takiego.
Nie jestem przekonana. <laughs> Więc e, dostaliśmy trzy pod podkłady.
Czemu jesteś tamte? Ja to chcę zobaczyć.
Trzy podkłady o różnych kolorach.
Mm.
Wyglądają one tak. Te w takich mniejszych buteleczkach, ta jest większa. To jest, e, jak to się nazywa? Fu-, e, kryjący. Te są chyba,
No daj na ten największy.
są chyba normalne, ale ważne, że nie są matowe.
Jest takie coś, tak?
Tak. Ten się właśnie odkręca tak i tak jak korektor, można powiedzieć.
I myśli tak o, tak o.
Ja tutaj nigdy nie mogę być sama, zobaczcie, jeden osobnik, tutaj jeden, następny, tutaj następny.
Zdała wam nowy?
Zawołajcie kota, królika i drugiego królika. Całe
I sąsiada.
A den.
życie jestem obtoczona. Całe życie każdy mnie obserwuje i po prostu nie mam ani chwili <laughs> spokoju.
Ale fajna gumeczka.
Więc yy, te właśnie...
Ale fajna gumeczka.
Więc te podkłady i jeszcze bazę tutaj, mm, primer do twarzy. Primer do twarzy i trzy y, pudry w kamieniu, też różne kolory.
I pokaż tutaj te.
I rozświetlacz. To jest takie cztery y, różne odcienie rozświetlacza.
Teraz ja wskoczę.
Tutaj dostaliśmy też jakieś takie silikonowe pędzelki. Następnie jeszcze taką, a nie, to to chyba paru, Parisy. E, e, jeszcze od tej pa Parisy, tej wiesz, czyli tych y, kosmetyków z AliExpressu. <laughs> Nadal mnie nie przekonała jej wersja. W każdym bądź razie jeszcze tam mieliśmy w, w jednej tej um, paletce taką lukę. W sensie tam brakowało trzech kolorów, więc ona y, dała nam te trzy kolory. Ja je tutaj sobie włożyłam, chociaż i tak te kolory są dla mnie takie, takie dziwne.
Nie bierz kot. Jeszcze będziesz pan. Jeszcze będziesz pan.
Więc e, te trzy kolory zostały dodane, czyli ten e, żółty, czerwony, niebieski.
Nie pokażę ci, jak ja biorę.
Nie wiem, do, do czego ta paleta ma być.
Wziąłem pelona.
Taka średnia, no dobra, tam jakieś brązy są, coś tam można z tego zrobić, ale te kolory żółty, czerwony, niebieski.
Wziąłem pelona, ja.
Chyba że do jakiegoś, nie wiem, mieszania z innymi kolorami. W każdym bądź razie dorzuciła nam te trzy. I jeszcze tutaj mamy takie kolory um, Tutaj mamy takie trzy kolory jeszcze. Ja ostatnio to używałam właśnie jako, jako cień do powiek właśnie.
No nie kota.
Czy tam jakieś tego typu rzeczy. Także to tyle, jeśli chodzi o te dodatkowe kosmetyki. Także ja kończę, bo stwierdziłam, że zrobię tego vloga, więc mam nadzieję, że film Wam się podobał. Także tradycyjnie trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym.
Wait, wait a minute. Give, subscribe, like, or you no give this. I Santa Lucia?
Ha, ha, a ten stoi, co ty? Mówię wam, ja po prostu tutaj jestem z każdej strony normalnie o, osaczana. Ten tutaj stoi i patrzy się, ten tutaj. Gdzie normalnie zero spokoju w tym domu i w tym życiu. Także kończę.
Mm.